Dzień dobry, witam Was serdecznie na porannej analizie rynkowej. Z tej strony Natalia Bojko. Zapraszam do krótkiej odprawy. Wczoraj, słuchajcie, rynki w Stanach Zjednoczonych były zamknięte. Nie wiem, czy o tym wspominam, czy nie wspominam. Wspominam na pewno na Telegramie, kiedy rozmawialiśmy, to było chyba w piątek, wrzucałam taką informację krótką dotyczącą tego, co się będzie działo przez weekend, tego, że piętnastego rynki w Stanach są zamknięte i w sumie ta sesja w taki dość spokojny sposób nam przebiegła. Dlaczego mówię, słuchajcie, że spokojny? Przede wszystkim rozegrały się wybory na Tajwanie i pomimo tego, że w samych wyborach, mówię o wyborach parlamentarnych, zaraz powiem o prezydenckich, bo o tym też wczoraj e, wspominałam, w samych wyborach prezydenckich wygrała Partia Demokratyczna, natomiast wybory już e, rządowe, czyli te parlamentarne, e, upłynęły w taki dosyć kombinacyjny, mieszany sposób, gdzie żadna z partii nie miała większości. E, Nie wiem dlaczego w sumie, ale w pewien sposób rynki się uspokoiły na tą wiadomość i sama sesja azjatycka przebiegała wczoraj bardzo spokojnie. Mówię wczoraj, czyli ta nie, z niedziel, niedzielno-poniedziałkowa noc, o tak powiem. Przebiegała dosyć spokojnie i dzisiaj obserwujemy bardzo podobne ruchy. Nie ma tutaj wielkich zaskoczeń. Natomiast od samego rana sesja, słuchajcie, już europejska jest zdecydowanie bardziej aktywna, a wynikiem tejże wzmożonej aktywności jest rzecz jasna publikacja danych. Publikacja danych dotycząca inflacji. Inflacji, słuchajcie, i dla Niemiec, i dla U K, także zobaczmy to sobie z dzisiaj. Powinno się, o dokładnie, to, to nam gdzieś przerobić. Przepraszam, stopy bezrobocia dla U K. Inflacja sama przyrosła w Niemczech zgodnie z prognozą do trzech przecinek siedem procent z trzech i dwóch procent, co jeszcze, że tak powiem, podsyca ten, słuchajcie, element risk off. Dlaczego podsyca element risk off? Z prostego powodu. Zwróćmy, słuchajcie, uwagę, że na ten moment rynek fokusuje się na jak najszybszych obniżkach, żeby też obniżki były szybkie i rynek wycenia je agresywnie, czyli jedno z drugim po prostu się łączy. Jeżeli dostajemy dane, które są ogólnie sprzeczne z możliwością podnoszenia i obniżania i szybko, i agresywnie, czyli za pomocą dosyć dużych obniżek stóp procentowych, otrzymujemy właśnie taką mieszankę makroekonomiczną, gdzie sentyment idzie w jedną stronę, a dane pokazują zupełnie co innego. Takich sytuacji przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok mieliśmy o tyle, nie policzę ile tego było, ale było dużo, tylko że sama tendencja była troszeczkę odwrotna, czyli patrzyliśmy w kierunku tego, jak długo mogą podnosić lub jak głęboko mogą podnosić, a nie jak, słuchajcie, szybko to mogą zrobić. Banki, słuchajcie, zostawiły też, i to trzeba mieć bardzo mocno na uwadze, furtkę w postaci jeszcze jednej podwyżki, czyli furtkę w postaci tego, że jeżeli coś nie pyknie, inflacja zacznie wracać, czyli ta realna stopa procentowa pomimo swojej, załóżmy, tak, dodatności w taki sposób, to powiedzmy na korzyść banku centralnego. <clears throat> Czyli moment, słuchajcie, kiedy stopa procentowa jest, realna stopa procentowa jest wyższa i działa na inflację, może być teraz trochę dalej za mała, albo to, co zrobiła, już zrobiła i siłą rzeczy nie pociągnie tego dalej. Więc przypominam, że dla wszystkich, słuchajcie, tych rynkowo szybkich, którzy zaczęli wyceniać obniżki stóp procentowych bardzo agresywne i bardzo szybkie, bo już od marca, Hmm, oczywiście teraz to się zmieni, tak, bo w tamtym tygodniu patrzyliśmy sobie, może sobie odpalimy przy okazji, patrzyliśmy, słuchajcie, że było pięćdziesiąt procent szans, natomiast teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało od właśnie tych kontraktów marcowych. No jeszcze lepiej, <laughs> słuchajcie, się zrobiło, bo sześćdziesiąt sześć, myślałam, że jednak w drugim kierunku pójdzie po ostatnich odczytach inflacja, tu jednak zaskoczenie i nie. No i trzy i dwa na jeszcze mniejszą obniżkę. Oczywiście aż do takich skrajnych pewnie rzeczy nie dojdzie, ale sam, zobaczcie, rynek jest mocno napięty i mocno sfokusowany na tym, by obniżać szybko i agresywnie, więc takie dane nawet, słuchajcie, które nie są związane z Fedem, a z Europejskim Bankiem Centralnym, powodują dokładnie takie samo story. Mogliście widzieć, że na euro tam było trochę zjazdu, co też mija się z racjonalnością, no bo skoro powiedzieliśmy sobie, że powinno to docelowo podnosić szanse na <clears throat> przesunięcie tych obniżek w czasie, to euro docelowo powinno się umacniać. Zatem ta pierwsza, słuchajcie, reakcja taka negatywna jest, myślę, całkiem fajną reakcją właśnie do wypompowania jej w drugim kierunku. Co oczywiście zaraz sobie przeanalizujemy bardziej tak intradayowo przy podegraniu tego London Low. Natomiast o tym pomówimy trochę później. Więc <clears throat> same dane inflacyjne w kontekście ostatnich danych o inflacji nie były jakimś szalenie wielkim zaskoczeniem, natomiast warto zwrócić uwagę, że one faktycznie za grudzień lekko rosną. Stopa bezrobocia cztery i dwa zgodna z oczekiwaniami. To, co dzisiaj warto zwrócić uwagę w kalendarzu, to przede wszystkim inflacja włoska o godzinie dziesiątej i Z E W, czyli te najciekawsze takie wskaźniki e, <clears throat> nastroju ekonomicznego, wyjdą obydwa o jedenastej, zarówno dla strefy euro, jak i dla Niemiec. Idziemy sobie dalej. <clears throat> Poza tym, słuchajcie, jeszcze jedno odczyty inflacji nas czekają dzisiaj, mianowicie inflacji bazowej i stopy inflacji dla Kanady. Dwa przemówienia, także w kalendarzu Wallera Baileya, więc jest na co oko zawiesić. Wydaje się, słuchajcie, że ten dzień będzie całkiem, całkiem zmienny. Wracając jeszcze do rynku futuresów, tak dosłownie na chwilę. Indeksy na razie rozpoczynają negatywnie, no ze względu na tą szeroką taką, powiedzmy sobie, aprecjację jednak ryzyka z samego rana. Ryzyko trochę wzrosło, co też widzimy dobrze po walutach, że na razie jedynie dolar generalnie zniżkuje delikatnie do góry. Poza tym, słuchajcie, sektor surowcowy też dzisiaj z uwzględnieniem gazu szczególnie radzi sobie naprawdę kiepsko. Gaz blisko na futuresach dziewięć procent do dołu, osiem siedemdziesiąt pięć zaliczyliśmy spadków.
Co już nie można mówić, że jest związane bezpośrednio z zimą i z tym, że ona jest niesroga, bo widzimy za oknem, co się dzieje, pomimo tej dobrej temperatury, powiedzmy sobie dobrej, w miarę balansującej wokół zera śnieg leży, także ogrzewanie też, to, słuchajcie, jest włączane. Natomiast tak na dobrą sprawę wczoraj też nadgaz troszeczkę spadał, natomiast dzisiaj przedłuża te spadki, no i myślę, że cała, całe, słuchajcie, te dwa dni przyniosły okolice dziesięć procent ruchu spadkowego na nadgazie, co jest też związane, słuchajcie, z tymi perturbacjami wojennymi, które obecnie się dzieją. Poza tym pozostałe, słuchajcie, sektory całkiem ok wyglądają. Z takich newsów geopolitycznych, makroekonomicznych nie ma dzisiaj dużo. Wbrew pozorom. Na pewno to, na co trzeba zwrócić uwagę, to na wyniki kwartalne banków. Goldmany, nie Goldmany dzisiaj zaczynają swoje publikacje, więc może najść znowu to tempo, słuchajcie, nadejść, nie najść, nadejść to tempo, słuchajcie, na indeksach bardziej pozytywne, pomimo tego, co szeroko się dzieje. Mówię oczywiście o, kapit- <clears throat> o dzisiaj takim intradayowym odpływie kapitału, po prostu od ryzyka. Cała sesja jest natomiast przed nami i zobaczymy, w jaki sposób ona się rozłoży. Z większych interwałów wygląda lepiej, z tych mniejszych to są te inside'owe ruchy, które niestety trzeba tą, jak to wy lubicie mówić na Discordzie, mielonkę po prostu przeczekać. Sam taki długoterminowy sentyment trzyma się nadal jeszcze całkiem ok, wokół siedemdziesięciu jeden, czyli wokół chciwości i niewiele się zmienił. Zobaczcie, mamy spójność na wszystkich przedziałach czasu, rok, miesiąc, tydzień i poprzednie zamknięcie. Także wygląda to całkiem nieźle. Prośby były o różne, słuchajcie, instrumenty, między innymi o mało znanego funta do Australijczyka, ale to sobie, czy kada do Australijczyka, ale to sobie przeanalizujemy jutro. Dzisiaj nie wiem, na czym skończyliśmy, natomiast wracając do tego, kiedy mamy, słuchajcie, te płukanie tych basenów płynności, tak jak mamy z H jeden, przepraszam, z H cztery, no to zawsze warto sobie wskoczyć na ten mniejszy interwał, żeby poszukać po prostu czegoś ciekawszego, czyli poszukać, czy na pewno te wyreagowania z góry są po prostu pełne. No i my, słuchajcie, w tym, w tej świecy, znaczy świecy, w tej strefie z H cztery weszłam teraz na H jeden, żeby zawęzić trochę, czyli z dużej tej strefy zawęzić trochę te grono poszukiwań do mniejszego odreagowania. No i jedno odreagowanie mieliśmy na DAX-ie, drugie odreagowanie też. Teraz wychodzimy praktycznie trzecie, czwarte i piąte. Jeżeli tutaj zabraknie takiego agresywnego ruchu i przede wszystkim braku reakcji, bo to jest mega ważne. Jeżeli będzie brak reakcji, będzie super, jak będzie reakcja, no to może ten DAX się korekcie i dalej z takich stref podażowych, bo zwróćcie uwagę, że na razie reaktywne właśnie są te drugie, czyli po prostu strefy podażowe. Więc jeżeli, słuchajcie, czasami jest na instrumencie taka bardzo szeroka korekta inside'owa, my ją identyfikujemy sobie jako pullback <clears throat> i ciężko jest, załóżmy, Wam na początku czy na początku, nawet później, ogarnąć, jak to rozegrać. Zwróćcie uwagę, jakie strefy w tym całym inside są głównie rozgrywane. Czy to są strefy właśnie czysto popytowe, które są wyciągane na zasadach płynności, czy w drugą stronę idziemy w kierunku najzwyczajniej w świecie odreagowania stref podażowych. Swoją drogą, <clears throat> tak czy inaczej, większość indeksów teraz wygląda jak szeroka konsola z większych interwałów, natomiast nie stanowi to, słuchajcie, jakiegoś większego problemu, żeby posługiwać się intradayowym rozegraniem H cztery, H jeden, M piętnaście. No i teraz słuchajcie, jak wejdziemy sobie na M piętnaście, to tu dobrze widać, że te retesty ceny, które się odbywają, odbywają się tylko i wyłącznie do puli płynności podażowych, co dobrze widać choćby w tym miejscu i w tym kierunku. Także słuchajcie, DAX na razie z tej perspektywy takiej szerszej wygląda dalej prowzrostowo, natomiast z mniejszych interwałów już widać te negatywne tendencje do samego odreagowywania. Kontynuacja trendu leży wysoko, leży na szczytach i dopóki nie zostanie domknięta, no nie możemy mówić o jakichkolwiek głębszych ruchach takich inside'owych. Tak czy inaczej, słuchajcie, jutro na pewno zanalizujemy sobie te prośby, które były w komentarzu poza DAX-em. No i zerkniemy przede wszystkim na kalendarz w kierunku już myślenia pomału o Fedzie. Wiem, że jeszcze do Fedu do trzydziestego pierwszego jest sporo czasu, natomiast tak jak możecie zobaczyć, ta rozbieżność między danymi a sentymentem jest dosyć wysoka. Pytanie teraz, czy na długi termin weźmie racjonalność, czyli weźmie, słuchajcie, inwestorów jednak za pas to, co widzą, a nie to, co myślą, czy w drugim kierunku emocje, choćby związane z wynikami kwartalnymi, które już się w Stanach pojawiają i które, słuchajcie, zachęcam dzisiaj śledzić bezpośrednio na sesji amerykańskiej. Dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Zapraszam jutro o godzinie dziewiątej. Do zobaczenia.